W ostatnich latach w uprawach rzepaku wzrosło zagrożenie ze strony chwastów, głównie z powodu braku odpowiedniego zmianowania oraz coraz częściej stosowanych uproszczeń w agrotechnice. Przedplonem rzepaku ozimego są zboża jare i ozime. Najbardziej szkodliwe są chwasty, które cechują się intensywnym wzrostem w jesieni i szybko zacieniają młode siewki.
Ja w swoim gospodarstwie samosiewy y, zbóż w rzepaku niszczę preparatem targą, nie? W zeszłym roku niszczyłem leopardem. Na, ze względu, że w tym roku były bardzo słabe wschody, ze względu na suszę, to zastosowałem targę plus olejan. Samosiewy to zwalczamy głównie w rzepaku. I tylko, i tylko w rzepaku. No i jeszcze ewentualnie w burakach cukrowych.
Chwasty dwuliścienne najczęściej zwalczane są w jesieni bezpośrednio po siewie lub po wschodach rzepaku. W ubiegłym roku ze względu na niekorzystne warunki atmosferyczne, ulewne deszcze i chłodną jesień skuteczność tych zabiegów była niezadowalająca i na wiosnę wielu rolników zmuszonych było ponownie zastosować herbicyd.
W tym roku pod, targa plus ten olejan na hektar wychodzi, koszt tego zabiegu wychodzi w granicach osiemdziesięciu złotych tych środków. Plus tam oprysk, to ja tam podejrzewam, że koszt takiego zabiegu na hektar wychodzi w granicach stu złotych. Raz do roku, ja ewentualnie można jesienią lub wiosną. Bardzo skuteczne i jeszcze nie było przypadku, żeby coś tam nie zadziałało. Jeżeli jest zbyt sucho, to też te środki działają z opóźnieniem. Jeżeli jest pogoda i warunki glebowe mają odpowiednią wilgoć i temperatura, to środki działają szybko i bardzo skutecznie.
Przy wyborze odpowiedniego środka chwastobójczego należy kierować się przede wszystkim skutecznością chwastobójczą w szerokim zakresie temperatur, selektywnością od fazy liścieni rzepaku, skutecznością w zwalczaniu przerośniętych samosiewów zbóż, możliwością mieszania z innymi herbicydami, bardzo wysoką skutecznością zwalczania perzu oraz wysoką skutecznością niezależnie od pory dnia, w której wykonano zabieg.
No zazwyczaj samosiewy to, tak jak w moim przypadku, to występują w rzepaku. No a naj, naj, najtańszy sposób to jest y, po prostu siać rzepak po, po jarym zbożu. I samosiewy są normalne, że przez zimę wymarzną i rzepak zostaje. Ewentualnie, no jak już po zimowym, no to trzeba pryskać na wiosnę.
Przy doborze odpowiedniego środka do zwalczania samosiewów można także skorzystać z porad pracowników ośrodków doradztwa rolniczego.
Jak się nie zna konkretnie oprysku, znaczy, znaczy nie zna się rośliny do opryskania, no to się bierze, wyrywa z pola, wiezie się temu panu, pokaże, no bo wszystkich niestety chwastów nie znamy. I on po prostu dobiera, pomaga dobrać oprysk, ewentualnie dawkowanie, bo to nieraz zdarza się, że nie, nie na raz, na dwa, na trzy opryski trzeba to zrobić, bo Po prostu jest za stary nieraz chwast jest, że nie da rady jednym opryskiem to zrobić.
Niezwalczone samosiewy mogą prowadzić do utraty doskonałej przerwy fitosanitarnej. Na pozostawionych roślinach rozwijają się bowiem różnego rodzaju choroby, przez co plantacje zbóż uprawiane po rzepaku będą bardziej narażone na infekcje niż te, na których samosiewy zostały dobrze zwalczone. Monika Nidzgorska-Martyniuk, Agro Flash.